Witam Was w nowym filmie na moim kanale. A w dzisiejszym filmie zaczynamy od instalacji fotowoltaicznej. Od tego, jak to się tutaj sprawdza, bo komentarzy było bardzo dużo i oczywiście niektóre nie na moje pytanie, które było, co się z tym prądem dzieje, gdy akumulator jest naładowany do pełna. Bo mi się wydaje teraz, że ten prąd po prostu jak jest akumulator naładowany do pełna, to ten prąd sobie ucieka w miejsce, gdzie już jakby jest użyty, tak jakby. No jak widzicie, tutaj właśnie mam teraz te gniazdko 12-woltowe, które było w tamtym domku narzędziowym. Czekajcie, bo się drzwi zamkną. W tamtym domku było te gniazdko, to teraz jest tutaj. Tu mamy normalnie na USB sobie założone teraz. Radio, głośniki są tutaj podpięte, bo będziemy słuchać. I działają, proszę zobaczyć. O, widzicie? Działają. Lodówka chłodzi. Chłodzi, czy nie chłodzi? O, chłodzi. Ani nie słychać. Ona jest cichutka. Ani tego nie słychać, że chłodzi. O. Ale fajnie by było tutaj założyć większą. No i teraz tutaj mamy tak zrobione. Bo ostatnimi czasy przyszło mi tak do głowy, że można by było to tak zrobić. I taki układ teraz tu mamy na razie. I idziemy sobie na dwór. Chodźcie. Pokażę wam zmiany w naszych trawnikach. Ten trawnik wygląda tak. Jest bardzo ładny. Ten trawnik wygląda sobie tak. On ma 2-3 tygodnie. A ten trawnik ma już równe 2 tygodnie. Dzisiaj wybijają 2 tygodnie, jak ten trawnik ma. I zaczyna już wychodzić. A ten trawnik ma tydzień. I jeszcze nie wychodzi. Jeszcze nie wychodzi. Przedwczoraj były nawożone granulatkiem. Tu jak widzicie truskawki są. I to one były też ostatnio.
Nie wiem, jak wyglądają. Na razie widać, tak patrząc to przez tą fleselinkę, to widać, że one, nie wiem, czy wy będziecie widzieć. Coś tam idzie do góry. Może od tej strony wam odkryję. Zaraz wrócę. Wróciłem. Tak wyglądają. Tak wyglądają truskaweczki. Już dosyć fajnie wyglądają. Kolejny listek wypuszczają. Tamta już ma. No i jak widzicie, tutaj coś mieliśmy powieszone, bo tu jakaś śruba wkręcona w drzewo. Słyszeliśmy, że to też może... Słyszałem, że to może pobudzić też drzewo do rośnięcia, do owoców. A jak widzicie, tutaj znikła wanna. Nie ma wanny. Nie ma wanny, jak widzicie. Są tylko kamienie. No i idziemy sobie. Gdzie jest wanna? Gdzie jest wanna, pewnie powiecie. A wanna jest w ziemi. Wkopana w ziemię. Widzicie, tyle sterty. Taka sterta ziemi została. To jest cała ziemia, którą wanna je przykryła. A tutaj będzie oczko wodne w tej wannie. Tam już, jak widzicie, korek jest. Woda też jest. Jak widać. Woda jest. No jest brudna, no ale to tam się za chwilę, to się umyje. No i tutaj są kostki. Tutaj kostki są. Powiem wam, że no, można się przez nie zabić, tak przewrócić oczywiście. Trzeba je wciskać, bo nie została tu wybrana ziemia. Dlatego trzeba robić. Pokażę wam. Tyle wystają. Dosyć dużo wystaje. Najlepiej by było pewnie zrobić tak, żeby były zlicowane razem z tym chodnikiem. Z tym tu chodnikiem, tym. Najlepiej by było. A tak to się tutaj nic nie zmienia. Nie pozmieniało jeszcze.
Takie małe zmianki, jak widzicie. Wszystko zielenieje. O, to jest kolejna zmiana. Wszystko się robi zielone. No. Materiał jest już nagrany wiosną. Pierwsza niedziela, pierwsza sobota wiosny. Nie, ta, pierwsza sobota wiosny. Czy niedzielę? Niedzielę mamy przecież dzisiaj. <laughs> Nagrywam w niedzielę i w niedzielę opublikuję. Tak to ma być. No jak widzicie, słońce tak za chmurk nie chce wychodzić. I idziemy sobie zobaczyć teraz jeszcze, jak tam budzińca widzicie, dla króliczków. Budziniec idzie coraz to szybciej. Robi się, robi się. Ale jeszcze, jeszcze brakuje, żeby był gotowy tak jak ma być. Ale będzie. Kiedyś się za niego ktoś zabierze. A idziemy sobie do tyłu. Tutaj oczywiście. Z tyłu doklejone, fajnie się trzyma. Wczoraj podoklejane, bo jednak kapało. A tutaj jest nowa zajawka. Domek dla pszczółek, muralek. Nie wiem, czy możecie zobaczyć, czy tam coś jest. Czekajcie. Zobaczcie. Czy coś tam jest, bo ja nie widzę. Ja sobie zobaczę na materiale, czy coś tam jest. Bo świeci mi światło i... O. No, są takie pszczółki, które latają wczesną wiosną. Nie mają królowej własnej i są bardzo pożyteczne. Bo wczesną wiosną, jak już wyjdzie, jak już będzie pierwsze ciepło i będą już takie pączki, że już do zakwitnięcia, to ta pszczółka wylatuje i zapyla już kwiatki. No te kwiatki już zostały zapylone tą pszczółką.
A jak ktoś wie, co to jest za kwiat, bo ja nie mam pojęcia w ogóle, co to jest, to niech da znać w komentarzu. Żach. Kurde, ciężko jest. Czekajcie. Tak wam muszę to pokazać, no inaczej nie da się. A jeżeli wam się materiał podobał i myślicie, że będę coś fajniejszego jeszcze do pooglądania, to łapeczka w górę, subskrypcję zostawcie. O, bratki tu jeszcze są. Subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się w nowym filmie za tydzień.